Szczęść Boże! Z tej strony Oślica Balama. Witam Was w kolejnym odcinku. Jest dzisiaj śmigus dyngus, mokry poniedziałek. Mam nadzieję, że już się oblaliście. Dzisiaj będzie filmik, który przedstawia część Nowego Testamentu po zmartwychwstaniu Jezusa. Zapraszam Was do oglądania. Pod tym filmikiem może być takie maksimum 19 łapek w górę. Subskrybujcie kanał. Jezus powiedział, musisz stać się dzieckiem. Mówcie o Jezusie, rozgłaszajcie Go. Mam nadzieję, że już ta pandemia się niedługo skończy. No to przechodzimy do filmiku. Po zmartwychwstaniu Jezusa uczniowie tak nie mogli się odnaleźć w tej nowej sytuacji, bo Jezus nie przebywał z nimi tak ciągle, więc wrócili do swoich dawnych spraw, zajęć, które wykonywali przed spotkaniem pierwszy raz z Jezusem. Kiedy Szymon Piotr razem z innymi uczniami poszli nad Morze Tyberiadzkie, Piotr tak powiedział: Pójdę łowić ryby. My także pójdziemy łowić ryby, odpowiedzieli mu inni uczniowie. Szymon Piotr do łowienia ryb zdjął swoją suknię. Uczniowie zabrali sieci, wsiedli do łodzi i wypłynęli na sam środek morza. Ale niestety tej nocy nie złowili nawet malutkiej jednej rybki. O świcie Jezus stanął nad brzegiem. Uczniowie jednak nie wiedzieli, że to Jezus. Jezus krzyknął do uczniów, którzy byli na łodzi: Przyjaciele, czy macie coś na posiłek? Nie, odpowiedzieli mu uczniowie. I tak on rzekł do nich: Zarzućcie sieci z prawej strony łodzi, a znajdziecie.
Uczniowie więc zarzucili sieci, tak jak Pan powiedział, i w sieci było tak dużo ryb, że się prawie rwały te sieci. Ryb było w liczbie 153. Wtedy Jan krzyknął: to jest Pan! Wtedy Szymon Piotr ubrał się w tunikę, bo był prawie nagi, i wskoczył do morza, płynąc do brzegu. Reszta uczniów popłynęła do brzegu łodzią, ciągnąc za sobą sieci. Do brzegu nie było daleko, około 200 łokci. Wtedy uczniowie dopiero zobaczyli żarzące się węgle, a na nich ułożone ryby oraz chleb. Wtedy Pan Jezus rzekł: przynieście i to, co złowiliście. I żaden z nich nie ośmielił się zadać mu pytania, kto ty jesteś, bo wiedzieli, że to jest Jezus. Jezus Chrystus Pan. I Jezus powiedział: chodźcie i posilcie się. Jezus podał uczniom chleb i rybę. To już trzeci raz, kiedy objawił się im po zmartwychwstaniu. Uczniowie więc się nasilili swoim śniadaniem. A po spożyciu śniadania Jezus tak powiedział do Piotra: Szymonie Piotrze, synu Jana, czy miłujesz mnie bardziej niż ci? Tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Paś baranki moje. Piotrze, czy miłujesz mnie bardziej niż ci? Tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Wtedy Jezus powiedział do Piotra po raz trzeci: Szymonie, czy mnie miłujesz? Piotr zasmucił się, że Jezus powiedział mu po raz trzeci. Odpowiedział: Panie, Ty wszystko wiesz, wiesz, że Cię kocham. Paś owce moje. Kiedy byłeś młodszy, opasywałeś się sam i szedłeś, gdzie chciałeś. Jednak kiedy się zestarzejesz, wyciągniesz ręce, inni cię opaszą i zaprowadzą tam, gdzie nie będziesz chciał. Jezus powiedział te słowa dlatego, żeby zaznaczyć, jaką śmiercią Piotr uwielbi Boga. Potem Jezus rzekł: pójdź za mną.
Wtedy Piotr obejrzał się i zobaczył za sobą zobaczył, że idzie za nim Jan, uczeń, którego Jezus miłował i który zadał mu w czasie wieczerzy pytanie: Panie, kto cię zdradzi? Piotr wtedy zapytał Jezusa: Panie, a cóż będzie z nim? Jezus mu powiedział: jeżeli chce, aby pozostał do czasu, kiedy przyjdę, co ci do tego? Wśród braci rozniosła się wieść, że ów uczeń nie umrze. Jan to wszystko opisał i wiemy, że jego świadectwo jest prawdziwe. Ale gdyby Jan opisał wszystko, co Jezus uczynił szczegółowo, to by nie pomieściło, to by cały świat nie pomieścił ksiąg, które trzeba napisać. Dziękuję, że wytrwaliście do końca tego odcinka. Mam nadzieję, że się spodobał. Mówcie o Jezusie innym ludziom. Mam nadzieję, że się skończy ta pandemia. Wiecie, tak sobie pomyślałam, że się teraz króciutko pomodlimy Zdrowaś Maryjo, żeby ta cała pandemia ustała. To wszyscy razem. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chrystus Pan zmartwychwstał?
Prawdziwie powstał.
No to mówcie wszystkim o moim kanale. Mam nadzieję, że chrześcijan będzie więcej. Udostępniajcie te filmiki znajomym, przyjaciołom, rodzinie, jeśli w ogóle możecie. No to pozdrawiam Was serdecznie, miłej Wielkanocy i z Panem Bogiem.